Oto kanapka. Jeden z najsłynniejszych przedmiotów, jakie zostały przemycone w kosmos, ale nie jedyny. Kanapkę przemycił na pokład statku Gemini trzy John Young w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Kontrolerzy lotu byli wściekli. A to był dopiero początek kosmicznych przemytów. Kilka lat później Alan Shepard zagrał na Księżycu przemyconym tam kijem golfowym, a jeszcze później Scott Kelly gonił w stroju goryla po stacji I S S swojego kolegę. Astronauci z misji Apollo piętnaście przemycili na Księżyc ponad czterysta kopert, które zostały ostemplowane, podpisane i sprzedane kolekcjonerom. Dziś jedna taka koperta warta jest na eBayu około pięćdziesięciu tysięcy dolarów.
Słynną kanapkę Johna Younga można oglądać dziś w Waszyngtonie w muzeum. Oczywiście to nie jest oryginał, tylko replika. Oryginał został zjedzony. A ja, gryząc kanapkę i uśmiechając się cudnie, kieruję się na południe.